Siemano moi drodzy, witam was w piętnastym odcinku z Piggy Build Mode. Zapraszam do wspólnej zabawy. Willow, pomóż! Willow! Nie no! Willow! Nie no, coś ty wcześniej zrobiłaś, Willow! Kurde, gdzie ja idę, no? Jeszcze... Gdzie idę? Muszę iść prosto. Ja pierdzielę. <coughs> Dobra, musimy iść jednak prosto. Bo tam jest ruła kan- kanalizacyjna, ale nie mogę jej znaleźć. Halo? Gdzie ta ruła kanalizacyjna, której nie mogę znaleźć? Nie no, widzowie. Nie no, zwyczaj, zwyczaj, nie umiem znaleźć ruły kanalizacyjnej, która może się znajduje blisko. Blisko mnie, albo... Kurde, zbyt ciemno tutaj. No to musiał... O, jest, mam, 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 mam. Willow! Willow, pomóż mi! Willow! Halo, Willow! Gdzie jest Willow? Tutaj jest Willow, dobra, nice. Dobra. Zobaczmy, gdzie jest to nasze pomieszczenie. A nie poszedłem zbyt daleko od tego pomieszczenia w sensie... Czekaj. Ja nie wiem, gdzie ja idę. Przez tą ciemność. No kurde! No kurde!
Kurde, jeszcze poszedłem w złą stronę, najgorzej. Nie no, kurde. Nie no, w którą ja stronę idę, to kuźwa, no. Nie wytrzymam zaraz z tą grą. Dobra, poróbmy więcej światła, moi drodzy, bo to już, kurde... To już mnie przerasta. Gdzie jest ta rura? Gdzie jest ta rura kanalizacyjna? Idealnie na wprost budynku. E, jeszcze muszę tak ustawić światło, żeby świeciło jak najmocniej. No to pyk. Bo wtedy światło świeci e, najmocniej. Masło maślane, nie? Światło świeci najmocniej, no to w sumie fakt. Jakby moc światła jest większa, no. Brightness to jest chyba jakby moc światła, czy coś takiego, nie wiem, kurde. A, e, angloznawcy, pochwalcie się w komentarzach, co to brightness. Range to jest chyba... Mi się wydaje, że to jest y, poziom... Poziom moi... Kurde. Poziom, moi drodzy, światła. <clears throat> No i teraz możemy przystąpić do działania. Save. No i oczywiście play. Blue keycard, nice. To mi się podoba. Panie Pepper. O kurna! Czekaj, zaraz wrócę. Teraz możemy zacząć gierkę. Zaczynamy od Blue Keycard, moi drodzy. Po Hammer to bym musiał iść bardzo daleko. A jednak nie. Przywołajmy Peppera. Dobra, Willow zabiła. E, moi drodzy, Peppera. Jakby go unieruchomi... Co ja robię teraz? Co ja robię? No nie!
Hammera miałem teraz użyć. E, e, ta ruła kanalizacyjna jest na wprost, albo trochę na róg nas. Willow. Dobrze, idź Willow. Załatw tego gnojaszka. Pięknie! Dobra, teraz idziemy po wrench. Dobra, musimy teraz klęknąć. Musimy iść teraz w prawo, bo jak pójdziemy w lewo, to zginiemy. O, yellow key. O tym gadałem. Jak pójdę w lewo, to zginę. <laughs> Teraz tak ustawiłem. Mam yellow key, który będzie potrzebny. A potem musiałbym iść z powrotem do rury kanalizacyjnej, bo tam, bo tam jest, moi drodzy, do zdobycia oczywiście tajna brońka. Co jest? Ej, no znowu się zgubiłem. Nie, no nie gadaj, że znowu się zgubiłem. Ja pier... Nie, no kurde! Przecież ja cały czas poszedłem na wprost. No o co tu chodzi z tą grą? Kurde, no o co tu chodzi z tą grą? Ten breakout mod, kurde, jakoś mnie nie przekonuje, moi drodzy. Wiecie? Kurde, ja poszedłem zupełnie do innej mańki, nie? Tym miejscem mam się zająć później, a tu nagle duch wyskoczy ci sprzed twarzy Mimi i... Zobaczmy, gdzie jest ten budynek. Jeszcze dalej! Gdzie jest ten budynek? Jest. Dobra, nice.
Mamy blowtorch. Potem musimy iść po wrench. Ja pierdzielę. Zaś musimy iść do rury kanalizacyjnej. Czajcie bazę. Okej, to była rura kanalizacyjna. Gdzie ja idę? W którą stronę? <clears throat> O, widzę coś. No dobra. Ale nie wiem, czy zabłądzę tym razem, czy nie. Chyba, kurde, zabłądzę. Nie wiem. Nie no, nie wytrzymam! Nie no, zaś kurde zbłądziłem. Nie no. Ale to jest kurde głupie, nie? Bez kitu. Teraz zaś muszę iść w prawo. W sensie w ten kierunek. Chyba dobrze trafiłem, co nie? Tak jest! Mamy to. Musimy iść po wrench. Ja pierdzielę, jeszcze taki kawał drogi. Muszę iść po wrench. Potem muszę iść po hammer. No i orange key, który się znajduje dużo, dużo bliżej, moi drodzy. Dobra, musimy je, teraz iść w tę stronę. A tu jest ta rura kanalizacyjna, także spoczko. Musimy iść po wrench. Teraz muszę iść od tej rury w tamtą stronę.
<clears throat> To jest kolejna nightmare'owa mapka dla chętnych. Dla chętnych, którzy czują w pełni taką adrenalinę, moi drodzy. To o to w tym właśnie chodzi. Dobra, musimy zamontować wrench. Tak czy siak. Okej, teraz musimy iść po hammer, który znajduje się bodajże w tym budynku po lewo. Oby kurde... Obym kurde trafił w ten budynek. No bo kurde ta ciemność mnie naprawdę przeraża, moi drodzy. Przeraża mnie ta ciemność. A w późniejszym etapie nie będziemy musieli potrzebować wrencha. Także na spokojnie, moi drodzy, na spokojnie. Teraz musimy iść do, te, do tej dużej posiadówy. Musimy tam zamontować hammer. <clears throat> Dobrze, że wybrałem e, George'a jako, jako skina, moi drodzy. Znowu się zgubiłem. Nie no halo! Znowu się zgubiłem. Nie gadaj. Jest. Odszedłem trochę za daleko. Jeszcze oręczki. Pyk. A! Ki- Kitty, kurde! Okej, teraz mnie nie goni, także okej. Dwie benzyny. Nawet mnie nie pytajcie, moi drodzy. Teraz benzyna.
Cofaj. Okej. Wow, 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 wow! Idzie Bobby, idzie Bobby, idzie Bobby! Gdzie jest ta Willow? Idzie ten Bobby, zasraniec. O kurde. Ja trochę zepsułem mapę, nie? Bez kitu. Wypadł! Panie piesku, co pan robisz? Mam T N T! Zamykaj drzwi! Ej, to jest... Ta ciemność mnie po prostu przeraża. Ja nawet nie wiem, gdzie jestem. Widzowie, jestem w posiadówie pe- pełnej ciemności. Trochę niedobrze. Eee, ja już to przegrałem! O kurde. Ale jestem w czarnej dziurze, nie? Bez kitu. Ty ja taką ją ominąłem. Co jest?
Ej,
Gdzie to jest? Nie, no nie w tą mańkę idę!
O kurde, nie! Najgorzej. Wow, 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 wow. Czemu tu jest giga ciemno tu? Nie no, zabijmy się. Chociaż raz. Także, moi drodzy, kończę ten odcinek, ja się z wami żegnam.